Po nitce do kłębka. Dzielnym służbom Donalda Tuska wystarczył rok, by znaleźć koronny dowód zbrodni PiSu. A zniszczony wieniec to dopiero początek. Trop wiedzie do dwóch takich, co ukradli księżyc. Za tym procederem mieli stać ci sami ludzie. Już się nie wywiną. Brawo. Ekspres Plus jest pod wrażeniem. Rafał Patera, ruszamy.
Atak koalicji 13 grudnia na nadawcę telewizji Trwam oraz prezesa Prawa i Sprawiedliwości to kolejny etap włączania służb w kampanię wyborczą, uważają Polacy krytykujący władzę za ciosy poniżej pasa. Policyjni łowcy cieni z CBŚP zatrzymali Dmitrija W., tzw. rosyjskiego króla kryptowalut. Mężczyzna ścigany był przez amerykańskie służby, a wpadł na warszawskiej Woli. Z kolei niemiecka policja przekazała Polsce 50-letniego obywatela Kosowa. Jest on podejrzany o kradzież biżuterii wartej 1 000 000 euro, do której doszło w ubiegłym roku w Sopocie. W Ekspresie Plus ostrzegamy przed kierowcami jadącymi pod prąd. Prowadzący ten samochód został zatrzymany na ekspresowej ósemce w okolicach Tykocina w Podlaskiem. Taka jazda bardzo drogo go kosztowała.
Koalicja zemsty w natarciu. Sejm wyraził zgodę na uchylenie immunitetu prezesowi Prawa i Sprawiedliwości Jarosławowi Kaczyńskiemu. Chodzi o rzekome pobicie przez niego prowokatora Zbigniewa Komosy, tego samego, który podczas obchodów miesięcznicy smoleńskiej złożył wieniec z obraźliwym napisem uderzającym w prezydenta Lecha Kaczyńskiego.
Trwają polityczne igrzyska. Za uchyleniem immunitetu Jarosławowi Kaczyńskiemu głosowało 241 posłów, 206 było przeciw. Nikt nie wstrzymał się od głosu. Rządzący nie wzięli pod uwagę najważniejszego.
Ta rocznica jest dla nas, dla naszego środowiska politycznego bardzo ważna. Wiemy doskonale również, że te zachowania, które są podsycane przez dzisiejszy obóz rządzący, a emanacją są te osoby, które znajdują się co miesiąc na placu Piłsudskiego i atakują przekleństwami, wyzwiskami, również nieprawdami, kłamstwami naszego lidera, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Zbigniew Komosa zarzuca Jarosławowi Kaczyńskiemu rzekome pobicie. Mężczyzna podczas obchodów miesięcznicy smoleńskiej złożył wieniec z obraźliwym napisem.
To jest jakaś absurdalna sprawa. Jarosława Kaczyńskiego posądza się o bardzo złe rzeczy, naprawdę bardzo złe. Natomiast chcą mu odebrać immunitet za to.
Prawo i Sprawiedliwość jest na celowniku bodnarowców od przejęcia władzy przez koalicję 13 grudnia. Nielegalna prokuratura krajowa skierowała do sądu wniosek o tymczasowe aresztowanie posła Marcina Romanowskiego w sprawie Funduszu Sprawiedliwości.
Cała sprawa ma kontekst czysto polityczny.
I pomimo tego, że sprawa jest oczywista i prokuratura powinna wycofać wniosek aresztowy, to prokuratura za wszelką cenę próbuje wtrącić do aresztu pana ministra Romanowskiego.
Tymczasem Donald Tusk od swoich służb żąda jeszcze więcej.
Nie jestem zadowolony do końca z tempa i intensywności działań.
Marcina Romanowskiego wciąż chroni sejmowy immunitet. Uchylono go w lipcu na wniosek Dariusza Korneluka, nielegalnie wykonującego obowiązki prokuratora krajowego. Oznacza to, że było prawnie nieskuteczne. Sąd Najwyższy orzekł, że jedynym legalnym prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski.
A teraz historia jak z amerykańskiego filmu akcji, ale wydarzyła się w Polsce. Policjanci CBŚP, tak zwani łowcy cieni, zatrzymali na stołecznej Woli rosyjskiego króla kryptowalut. Co ciekawe, był on ścigany właśnie przez amerykańskie służby za to, że z kierowanej przez niego giełdy wyparowało blisko pół miliarda dolarów.
To Dmitrij W. Wniosek o jego ekstradycję złożył Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych. Mężczyzna jest podejrzany o liczne oszustwa, pranie pieniędzy i ich transfer w związku z prowadzeniem jednej z największych giełd kryptowalutowych na świecie. Zdaniem brytyjskich mediów, były już król kryptowalut ma mieć powiązania z oligarchami na okupowanym przez Rosję Donbasie. Mówi się także, że za kradzieżą 450 milionów dolarów z giełdy, którą kierował, stoi rosyjska FSB. W ten sposób uzyskała fundusze na tajne finansowanie agresji na wschodzie Ukrainy. Dmitrijowi W. grozi nawet 20 lat więzienia w Stanach Zjednoczonych. Przełom w sprawie głośnej kradzieży w Sopocie biżuterii wartej 1 000 000 euro. Niemieckie służby zatrzymały podejrzanego o to 50-letniego obywatela Kosowa. Został on właśnie przekazany polskiej stronie i trafił do aresztu. Ustalono także tożsamość jego domniemanego wspólnika, który wciąż jest poszukiwany. W marcu ubiegłego roku po zakończonych targach biżuterii w Gdańsku obaj mężczyźni obserwowali jednego z wystawców ze Szwecji. Podczas jego nieobecności zakradli się do jego samochodu i z bagażnika wyciągnęli torby, w których znajdowała się biżuteria, w tym diamenty, szmaragdy i rubiny. Chwilę grozy przeżyli kierowcy jadący ekspresową ósemką w okolicach Tykocina w Podlaskiem. Ich oczom ukazał się widok samochodu jadącego tamtędy pod prąd. Na szczęście w odpowiednim czasie i w odpowiednim miejscu znalazł się patrol służby celnej z Białegostoku. Funkcjonariusze chcący uniknąć tragedii zajechali drogę niesfornemu kierowcy. Okazał się nim być 77-letni mieszkaniec Choroszczy. Na miejsce wezwano policjantów z białostockiej drogówki. Senior tłumaczył, że pomylił zjazdy i dlatego zawrócił. Został ukarany mandatem w wysokości 2000 zł i 15 punktami karnymi.
To jest Ekspres Plus. Tu Mikołajów będzie więcej niż tylko jeden, a każdy przyniesie coś innego. Otwierajcie kominki, nadciągamy. Ho, ho, ho!
W wieku 87 lat zmarł wybitny aktor Stanisław Tym. Sławę zapewniły mu takie filmy jak Rejs i Miś. W Ekspresie Plus przypomnimy jego kultowe role. Wszystko wskazuje na tragiczny koniec górskiej wędrówki w Nowej Zelandii. Trzej wspinacze ze Stanów Zjednoczonych i Kanady chcieli wejść na najwyższy szczyt tego kraju. Śniegu raczej nie ma, ale Mikołaj musi być. Nasz reporter sprawdził, czy Polacy napisali już listy do świętego. Zobaczymy także, jaki środek transportu Mikołaj wybrał zamiast sań.
Nie żyje Stanisław Tym, aktor, satyryk, scenarzysta, reżyser, pisarz. Napisał osobny rozdział w polskiej kinematografii, a jego ekranowe wrzutki zna w Polsce chyba każdy. Poznaliśmy go w Rejsie, a potem było jeszcze ciekawiej. Wykreował kultowe postacie, wcielając się w Ryszarda Ochódzkiego z Misia czy w Tadeusza Dudałę z filmu Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz.
Mówił o sobie, że w papierach ma aktor, ale jest osobą piszącą. Stanisława Tyma kojarzymy m.in. jako Ryszarda Ochódzkiego, zwinnie lawirującego w PRL-owskich realiach prezesa klubu sportowego Tęcza. Wraz z reżyserem Stanisławem Bareją stworzyli zespół, który nakręcił jedne z najbardziej kultowych polskich komedii. Ukazywały one codzienne absurdy PRL-u i w ten sposób uświadamiały próbę ogłupienia narodu przez komunistów.
O Stasia trochę już się bałem, bo on przecież był bardzo schorowany, ale to był tak niezwykle ciepły człowiek. Zazdrościłem Stasiowi przede wszystkim jego dystansu i braku dystansu. Dystansu do polityki i świata, ale też czasami takiej bezpośredniej walki na słowo i na pióro.
To, co dziś nazywamy bareizmem, bez pomocy granego przez Stanisława Tyma Ryszarda Ochódzkiego, mogłoby umknąć niezauważone. I choć wiadomo, że bez niego żyć będzie smutniej, zawsze będzie nam poprawiał humor swoimi ponadczasowymi kreacjami. Nikt tak celnie nie tłumaczył, na czym polega ekstradycja i na czym można najwięcej zarobić. Oczywiście na drogich, słomianych inwestycjach. Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? Miś, Rozmowy kontrolowane, Ryś, Nie ma róży bez ognia i oczywiście Rejs. To filmy, które nie mogłyby powstać bez Stanisława Tyma. Film był dla niego jednym żywiołem, a innymi scena i papier. Był także felietonistą, satyrykiem i dramaturgiem. Zmarł w wieku 87 lat.
Górskie wędrówki niosą ze sobą ogromne ryzyko. Oto dowód. Trzech wspinaczy ze Stanów Zjednoczonych i Kanady chciało zdobyć najwyższy szczyt Nowej Zelandii. Wyszli, ale nie wiadomo, czy weszli. Wiadomo, że żaden nie powrócił do bazy.
Finał poszukiwań może okazać się tragiczny. Nowozelandzka policja podejrzewa, że nie ma szans na znalezienie żywych turystów. Na początku miesiąca wybrali się oni na górę Cooka. Mężczyźni nie wrócili jednak na powrotny lot śmigłowcem. To uruchomiło akcję poszukiwawczo-ratowniczą. Do tej pory znaleziono jedynie przedmioty należące do nich.
We do not believe that the
Nie wierzymy, że ci mężczyźni przeżyli. Uważamy, że zaliczyli oni upadek z wysokości.
Góra Cooka ma wysokość ponad 3700 metrów. Od początku XX wieku w jej okolicy zginęło ponad 240 osób.
Wyjątkowa kolekcja pięciofuntówek w Wielkiej Brytanii. Mennica Królewska właśnie wydała monety z wizerunkiem Paula McCartneya. Jej projekt zawiera m.in. podpis oraz symbole gitary basowej i nut fortepianu wybrane osobiście przez artystę. W ten sposób państwo brytyjskie chce uhonorować byłego Beatlesa, który wciąż wyjeżdża na trasy koncertowe. I wygląda na to, że nowa pięciofuntówka będzie twardą walutą.
To ulubiony święty naszych dzieci. Łatwo go poznać choćby po czapce, która nieco przypomina biskupią mitrę. Prawdziwy święty Mikołaj znany był z pomagania potrzebującym. Ten dzisiejszy kojarzy się z workiem pełnym prezentów. No ale żeby coś od niego dostać, to przez cały rok trzeba być grzecznym. Albo chociaż ładnie poprosić. Mateuszowi Nowakowi z tym pierwszym szło tak sobie, ale prosić to on potrafi. A skoro prosił, to i dostał. Dostał prawo do zrobienia tego materiału.
Wprawdzie pogoda mało świąteczna, ale nie mamy żadnych wątpliwości, że Mikołaj nawet po betonie swoimi saniami do grzecznych ludzi z prezentami dotrze. I nawet jeżeli choinka jest ciemna, szanowni państwo, proszę się absolutnie nie martwić, bo my Mikołajowi drogę rozświetlimy. W końcu prezenty muszą dotrzeć na czas. Przecież nie można zawieść czekających, a potrzeb sporo.
Nie wiem, no jakieś ubrania może, albo jakieś sprzęty, bo słuchawki mi się rozwaliły, to może słuchawki.
O, słuchawki brzmią dobrze, a pan?
No też słuchawki, bo mi mikrofon nie działa. No a poza tym to jakąś bluzę, coś takiego, coś pomyślimy jeszcze.
Nie mamy wątpliwości, że Mikołaj te prośby spełni. Oczywiście, jeżeli panowie odpowiednio się zachowywali. Ale są też nieco większe wymagania.
Liczę na piękny samochód.
Uuu, to musiała być pani bardzo grzeczna w tym roku.
Bardzo, bardzo grzeczna.
No to może święty przyniesie.
Chyba tak myślę, bo ja też ludziom pomagam.
Ale to list pani napisze, musi pani obiecać, prawda?
No napiszę.
To może i ten samochód wtedy będzie.
Może będzie.
A jak nie, to może chociaż motor albo skuter. Niektórzy listu jeszcze nie skończyli, ale życzenia mają. Te niematerialne.
Jestem w trakcie pisania, bo mam dużo potrzeb. <laughs> Także muszę się bardzo skupić nad tym, co potrzebuję. Ale nie wiem, czy Mikołaj mi to jest w stanie przynieść, bo najważniejsze jest zdrowie.
Jak pani poprosi, to Mikołaj i zdrowie przyniesie. Jeżeli nie na saniach, to na przykład na motorze. Jak zrobiły w szczytnym celu dziesiątki Mikołajów w niemieckim Jockgrim.
Es ist mir eine absolute Ehre, hier als kleiner Glücksbringer, als derjenige oder diejenigen, die einfach Fröhlichkeit in die Welt bringen können.
To dla mnie absolutny zaszczyt być tu jako symbol szczęścia, przekazywać to szczęście dzieciom w szkołach i móc pomagać tym, którzy przebywają w hospicjach.
Bo przecież Mikołaje od pomagania są. Czy to na saniach, czy motorze. Ale może lepiej niech unikają innych środków transportu. Bo jak tak dalej pójdzie, to za rok nie będzie miał kto tych prezentów grzecznym dzieciom przynieść.
Uważajcie na siebie. Synoptycy w Polsce chyba grzecznie nie byli, bo Mikołaj się z nimi nie ceregielił. Skoro nie prosili o słońce i tropikalną bryzę, to dostaną ochłodzenie, śnieg i porywisty wiatr. Także tak. W niedzielę zobaczymy jednak trochę pogodnego nieba. Pokaże się w centralnej i południowej Polsce. Najwyraźniej tam mieszkańcy byli najgrzeczniejsi. Za to łobuziaki na Podlasiu dostaną opady deszczu. Początek tygodnia przyniesie deszcz ze śniegiem już niemal w całym kraju. Najcieplej będzie na Pomorzu około 5 stopni. We wtorek z kolei ciśnienie wzrośnie do nawet 1032 hektopaskali, a wyż zapewni dużo słońca w centrum i na północy. Ale ochłodzi się. Na Mazowszu i Podlasiu temperatura spadnie do 1 stopnia. Piłkarski mundial za 2 lata to tak wielki projekt, że trudno objąć go wyobraźnią. Dość powiedzieć, że rozegrany zostanie na całym północnoamerykańskim kontynencie. Amerykanie już się szykują. Dla nich przetarciem mają być przyszłoroczne klubowe Mistrzostwa Globu, rozgrywane w zupełnie nowej formule. Już samo losowanie grup dostarczyło nie lada frajdy.
Nawet Donaldowi Trumpowi.
And it's an honor to be with you, and we'll be with you very soon, and we're going to be watching the World Cup, very importantly, also very soon.
Zaszczytem jest być z wami i wspólnie będziemy oglądać Mistrzostwa Świata. To bardzo ważne, bo piłka nożna rośnie w siłę w naszym kraju.
And I was very responsible, along with Johnny, in getting it, and it's going to be a fantastic thing.
To będzie fantastyczny turniej. Dziękuję i życzę wszystkim dobrej zabawy.
Thank you, and have a good time.
Jeremy Sochan Show w NBA. Reprezentant Polski ponownie dał popis umiejętności, tym razem w domowej potyczce jego San Antonio Spurs z Chicago Bulls. Na swoim koncie zapisał 16 punktów i 14 zbiórek, zostając drugim najlepszym graczem Ostróg. Niestety jego double-double i 28 oczek Keldona Johnsona nie pomogły w odniesieniu zwycięstwa, bowiem Teksańczycy przegrali z Bykami 124 do 139. Co można robić na sportowej emeryturze? Na przykład wystawić na aukcję własną kolekcję zegarków. Tak właśnie zrobił słynny amerykański futbolista Tom Brady. Odda aż 21 zegarków, a asortyment niezwykle zróżnicowany. Od sportowych po nowoczesne i zabytkowe. Szacuje się, że jeden z nich, wysadzany diamentami, zostanie sprzedany za bagatela 800 tysięcy dolarów. Taki tam skromny prezent pod choinkę.
Dziś Mikołajki. Kto był grzeczny, zasłużył na prezent. I nie ma znaczenia, duży czy mały, dorosły czy dziecko. Święty Mikołaj wszystkich kocha porówno, ale obdarowuje nierówno, bo daje dokładnie tyle, na ile zasługujemy.
Święty Mikołaj odwiedził Donalda Tuska.
Najpierw uzasadnienie, bo są Mikołajki, nie kłóćmy się. Politycy zamiast obdarowywać się prezentami, obdarowują się rózgami. A ja spotkałem przed chwilą świętego Mikołaja, który prosił mnie o przekazanie prawdziwego prezentu, co tu jest napisane? Za gotowość do sąsiedzkiej pomocy dla Donalda Tuska tradycyjny strój narodowy. Proszę bardzo. Spodnie bawarskie. Obdarowujmy się prezentami.
Wnoszę o umożliwienie premierowi odbiór tego prezentu jak najszybciej. Dziękuję bardzo.
Łebski ten Mikołaj, no widać, że święty. Tym jednym prezentem rozlał wokół premiera tyle dobra. Przecież patrząc na Donalda Tuska w kusych bawarskich spodenkach, nikt nie będzie miał siły się na niego złościć. I dopiero wtedy Polska rzeczywiście będzie uśmiechnięta. Dzięki, Mikołaju. A co w prezencie przyniesie program dzisiaj? Sprawdźmy.
Służby używane w kampanii, Karol Nawrocki na celowniku. Korzystne chwilówki, teorie rządzących o zadłużaniu Polaków. Zaniedbania i błędy. BBN przedstawiło raport w sprawie powodzi.
A w worku Danuty Holeckiej jest tego więcej. Starczy dla każdego. A w Ekspresie jutro także prezent w postaci Sylwii Krasnodębskiej. O, Mikołaj nie mógł się bardziej postarać. Do zobaczenia.